Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam efekt wyszarzenia zdjęcia produktu, jeśli produkt nie jest dostępny w sprzedaży. Efekt będzie wyglądał tak. Popatrzmy sobie na to zdjęcie. Mamy tutaj notatnik z lisem, jest to zdjęcie kolorowe. Produkt jest dostępny, możemy go dodać do koszyka. Jeśli przejdziemy do edycji produktu, zmienimy jego ilość na zero, zapiszemy i po odświeżeniu strony zdjęcie nam się wyszarzyło. Daje to nam fajny efekt, który pokazuje klientom, że dany produkt już nie jest dostępny. Jeśli chcecie zobaczyć, jak w bardzo prosty sposób uzyskać taki efekt, oglądajcie poradnik do końca. Jeśli chcecie, aby takie poradniki pojawiały się częściej na naszym kanale, koniecznie zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. Napiszcie również w komentarzach, jakie poradniki chcielibyście zobaczyć. Będziemy je dla Was tworzyć. A teraz przejdźmy do edycji kodu. Jesteśmy już w edytorze kodu. Ja posiadam otwarte dwa pliki. Jest to plik produkt T P L oraz plik custom C S S. Plik produkt T P L znajduje się w katalogu waszego szablonu, czyli wasz szablon, templates, katalog, partial, miniature i produkt T P L, natomiast plik custom C S S, wasz szablon, assets, C S S, custom C S S. Na początku w pliku produkt T P L musimy dopisać dodawanie klasy, jeśli produkt nie jest dostępny do sprzedaży. W bloku, który nazywa się produkt thumbnail, mamy nasze zdjęcie i to właśnie na tym zdjęciu chcemy dokonywać zmian. Musimy tutaj dodać klasę, ale wcześniej sprawdzimy, czy produkt jest dostępny. Jeśli jest dostępny, to nie będziemy mu nadawać klasy. Jeśli nie jest dostępny, to wtedy mu nadamy klasę. Napiszmy sobie ten kod. Dopisaliśmy jedną króciutką linijkę, czyli jeśli produkt nie jest dostępny na sprzedaż, wtedy będziemy coś wykonywać. A co będziemy wykonywać? Po prostu dodamy mu klasę.
Troszkę to sobie sformatujmy, żeby to było lepiej widoczne. Czyli tutaj mamy nasz warunek. Jeśli warunek jest spełniony, czyli jeśli produktu nie można dodać do koszyka, zostanie dodana do niego klasa. Przejdźmy sobie teraz do naszego sklepu. Jak widzimy, nasz produkt nie jest dostępny, ponieważ przycisk dodaj do koszyka jest nieaktywny, natomiast zdjęcie jest standardowego koloru. Możemy to sobie sprawdzić, klikając na zbadaj element. I jak widzimy, klasa out of stock, którą żeśmy dopisali przed chwilą, jest nadana do takiego produktu. Teraz musimy tylko dodać wyszarzenie dla zdjęcia. Aby to zrobić, musimy dopisać, dopisaliśmy taki kod, czyli odnosimy się do zdjęcia, które posiada klasę out of stock i nadajemy tutaj filtr grayscale. Nadajemy mu wartość jeden, czyli sto procent. Robimy to również dla WebKit Filter, tak aby na innych przeglądarkach również to działało. Skopiujmy sobie ten kod. Wracamy do naszego edytora kodu, przechodzimy do pliku custom C S S i umieszczamy ten kod w naszym pliku. Zapisujemy, możemy powrócić do naszego sklepu. Odświeżamy stronę, po odświeżeniu widzimy, że nasz produkt jest wyszarzony. Sprawdźmy jeszcze, czy na pewno to działa. Dodajmy mu jakąś ilość, dwadzieścia sztuk, zapiszemy. I po odświeżeniu widzimy, że kolory wracają, przycisk jest z powrotem aktywny. Także jest to bardzo szybka, bardzo prosta zmiana, która daje ciekawy efekt dla Waszych produktów. Przypomnę jeszcze raz, że jeśli chcecie, aby więcej takich materiałów pojawiało się na naszym kanale, koniecznie zasubskrybujcie kanał, koniecznie dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jakie poradniki chcielibyście zobaczyć w przyszłości. To tyle ode mnie. Do zobaczenia.